Siemanko, witam w mojej kuchni. Ja nazywam się Czardasz Pontymir Oficjal. Możecie mnie pamiętać, jak jeszcze byłem ładnie ogolony oraz szczupły. Teraz się już troszeczkę to zmieniło, ponieważ jest kwarantanna i poszedłem po prostu w długo. W długo. Moi drodzy, pokażę wam dzisiaj, co ja w ogóle jem, kiedy już nie chcę być grubasem jebanym, tylko już chcę schudnąć. I oczywiście zapytacie, dlaczego ja to kręcę? Po co to? Czy ja wam chcę coś pokazać, przekazać wam coś wartościowego? Oczywiście, że nie. Chodzi o to, żebyście nie zapomnieli o mnie. Kurwa, ja jestem dalej z wami. Moi drodzy, co będzie nam potrzebne? To będzie ogólnie taki dietetyczny kurczak. Będzie nam potrzebny do tego kurczak. Będzie nam potrzebny czosnek. Oczywiście ja jestem wielkim fanem czosnku, więc jeśli ktoś wam mówi, jeśli widzę w przepisie daj dwa ząbki czosnku, no to ja mówię kurwa, no to już cztery, dziękuję bardzo. Potrzebna będzie cebula, takie mrożone warzywa, moi drodzy. Ja tutaj mam taką brokuła. On wygląda, jakby był drzewem, jakbyście wpierdalali drzewa. Ryżu taki kieliszek. Najlepiej może być kieliszek taki do koniaku, żeby tutaj aromat ryżu nie uleciał. Pamiętajcie, żeby nie trzymać kieliszka ryżu w ten sposób, bo odgrzewacie ryż. Trzeba o tak po prostu. Kieliszek ryżu. No i takie, moi drodzy, takie pierdolenie jak mieszanka jakaś. Tutaj jakaś też mieszanka. Same mieszanki, takie zupowe, nie wiecie, o co chodzi. To jest bardzo zdrowe, nie zachowuje wartości odżywczych, ale jest to dalej jakiś ten. I moi drodzy, bardzo ważna sprawa, warzywa. Znaczy te warzywa, to są przyprawy. Będzie nam potrzebny pieprz ziarnisty, będzie nam potrzebne ziele angielskie, będzie nam potrzebna kurkuma, która zawiera kurkuminę. Ona jest, moja typiara to wpierdala tą kurkuminę, bo ona mówi, że to jest w ogóle najlepsze na raka i to w NASA to smarują te takie sondy kosmiczne. To w ogóle jest nieśmiertelne. To dodawałem kiedyś, ale to jest niestety, dowiedziałem się, to pan Rafał Pacześ mówi, że ta przyprawa do niczego się nie nadaje. Do bigosu, ja mam rękę do cytatu też. Czosnek granulowany, no bo czosneczku nigdy za wiele, moi drodzy. Liście laurowe.
I curry. Można dodać curry. A, czy ja, pamiętacie, bo oczywiście moją kuchnię z poprzedniego, kuchnia Pontymira, dalej nic się nie zmieniło. Stara bieda, kurwa. Kuchenka Ewa. Tylko jeszcze mi się rozjebał niestety kran i muszę po wodę chodzić do łazienki. I co, moi drodzy? Teraz będę musiał co zrobić? Musiał będę pokroić cebulę. Cebulę. Cebulę, cebulę fajna jest. Kroję cebulkę. A, moi drodzy, jak się... Ogólnie ważna sprawa. Nie powinno się kroić cebuli na takiej drewnianej desce, ponieważ drewniane deski mają to do siebie, że po prostu pochłaniają dużo zapachu tej cebuli i to po prostu niemożebnie śmierdzi potem. I ciężko to domyć, więc jeśli macie plastikową deskę, no to ja polecam kroić cebulkę, bo to naprawdę no to jest ciężkie potem. Ej, a coś ta cebula jest jakaś... A nie, dobra, jest wszystko dobrze. Moi kochani, to jest do wyjebania. To nie będzie nam potrzebne. Dobra, to ja potem tutaj to... <laughs> Przepraszam. Moi kochani, <clears throat> pierwsze co musimy zrobić, to wziąć taki garnek, umieścić w nim naszego kurczaka i iść zalać to tak do połowy wodą. Zimno. Ona mówi c'est la vie, a ja mówię jebać psy. Będzie co ma być, gdybym walczył z tym. Coś tam. Dobrze, odpalamy tak zwany ten. Ja sobie oczywiście do tego piję meliskę, ponieważ chcę być już chcę być zdrowy i meliska jest bardzo dobra na nerwy. Meliski też mam bardzo dużo, ja to sobie o tak robię. Jak biorę meliskę, moi drodzy, to tak o. I dzwonię jeszcze. Halo, spokój święty, witam, dzień dobry. I nakładamy, wkładamy tego kurczaka na mały ogień i dorzucamy przypraw. Przyprawy takie jak właśnie liść laurowy. No to tak, proszę Państwa, powiem Wam tak. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery listki, pieprz. A, moi drodzy, zapomniałem, kurwa. Ej, nie mam przyprawy tej, co jeszcze potrzebuję. Ja pierdolę. Ty, ale beka, nie mam przyprawy.
Kurwa, proszę. O! Jezus Maria. Proszę Państwa, nie zrobię jednak tego, bo jeszcze potrzebuję takiej wegety natur. Tylko że nie do ziemniaków, tylko taką, jest taka, wiecie, takie warzywka granulowane. Wiecie, o co mi chodzi.
<laughs> Ale to poczekaj, to
Nie mam przyprawy właśnie. Zawijamy manatki, bo ja do Kauflandu nie idę, bo ja już dzisiaj rano myślałem, że mam koronawirusa i ja już dzisiaj się nie ruszam stąd.